Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie, że dzisiaj jest święto dziewczynek. Uśmiechy są dla nich, zabawa i taniec. Piosenka z radia popłynie. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Hello. <laughs> Dzień dobry. Już się pakuję z wami, kamerę przestawię. Mówię, ślisko. Czy ja, gdzie ja zgubiłem bluzę? Ja już drugą bluzę gdzieś odstawiłem. Ja się chyba rozebrałem na robocie. I tak zostawiam te bluzy, słuchajcie. W domu na krześle jej nie było. <laughs> No, no, proszę. Więc gdzie jest moja bluza? Musiałem na robocie ją zostawić. Hmm. Teraz się wszystko okaże. Jest za pięć ósma, słuchajcie. Wyjeżdżam. Dzisiaj zostajemy na miejscu. Nie jadę do Winchester. Wczoraj do mnie zatelefonował elektryk, że nie skończył jeszcze, słuchajcie, wczoraj. Ja nie wiem, co tam się dzieje. Co tam tak dużo roboty było? Nie, nie, no nie było. Coś, coś jest nie ten. Myślę, że on ma po prostu jakieś słabe dni. Nie chcę go denerwować, bo wiecie, czasami, czasami po prostu tak w życiu jest. Ale widać, że nie, nie ten, nie, coś mu nie idzie, nie? Mówi, że jeszcze na pół dnia dzisiaj musi przyjechać. Byłem totalnie zaskoczony. Mówię, jak, kurde, chłopie, co ty tam miałeś do zrobienia? Kilka gniazdek do założenia, już miałeś większość wykute, wszystko. Co tu się dzieje, nie? Światła jednego dnia tylko zrobiła, drugiego tylko gniazdka. <laughs> Wiecie, te ściany nie są z betonu, gdzie człowiek pół dnia kuje jedną dziurę, tylko tam jest lekka ściana, nie? Ja myślę, że mogłeś poczekać za mną, baranie, a nie się wciskać. Sorry bardzo. Normalnie już pojechał, nie chcę pokazywać. Ja tu mam takie ala skrzyżowanie, że tak powiem, tu i do tyłu i wycofuję się. Podjechałem sobie do przodu i się wycofuję w boczną uliczkę, a on nawet mi nie pozwolił się do końca wycofać. On już w tyłek mi wjeżdżał, nie? Zero, zero głowy. O, jedzie tam. Tam będzie go widać za chwilę? Może ja z nim porozmawiam. <laughs> By był zdziwiony, jakby trafił na ten akcent. <laughs> Dobra, nie ma co się denerwować z rana na wariatów. Dzień dobry jeszcze raz dla tych, co nie usłyszeli dzień dobry. A on chyba deliverkę jakąś robił, bo skręcił teraz tą boczną, następną uliczkę. Nie jedzie za mną w ogóle. No dobra, później będzie czas na edukację.
Eee, co? Pada. Pada, proszę Państwa. Eee, ten dach, który robił Stachu tam w tamtym tygodniu, zostawiamy na razie, bo w środku pofilował, po, po ten, pozaprawiał te wszystkie rzeczy, które się tam pojawiły na suficie i trzeba będzie to przemalować, ale nie malujemy tego, dopóki właśnie nie poczekamy kilku dni i zobaczymy, czy wszystkie naprawy, które zrobione zostały w tamtym tygodniu, działają. Bo wiecie, może coś jeszcze ominęliśmy, nie wiem. Więc no, jeżeli coś się jeszcze tam wydarzy, to będziemy inwestygację robić, ale wolałbym nie pośpieszać tego, więc sobie to zostawiamy. Niech ta pogoda teraz sprawdzi wszystkie prace, że tak powiem. A my sobie będziemy tutaj działać. Dzisiaj wtorek, nikogo tam do Winchester nie wysyłam, ponieważ jak usłyszeliście, mój elektryk ma ten nieskończoną robotę i jeszcze mi powiedział, że na pół dnia musi przyjechać, więc jestem totalnie zaskoczony, dlaczego tak długo mu to schodzi. Nie mogę tego pojąć. Byłem wczoraj rano, widziałem, że tylko światła są, mówię, kurde, no i wow, nie wiem. Ciężko to zostawić bez komentarza, bo tu miałem większy projekt i jednego dnia przyjechali, zrobili mi wszystko. Drugiego dnia przyjechali, zrobili mi wszystko, tylko raz był na pół dnia on sam, już podpiąć tam jakieś rzeczy do skrzynki. Puścić kabel na pół dnia. Ale wszystkie gniazdka, wszystkie światła były, były zrobione. Ja nie rozumiem właśnie, dlatego, dlaczego, dlaczego, dlaczego tak właśnie jest. To jeżeli on już na początku tej pierwszego fiksa zrobił w tym samym czasie, co tutaj dużą przybudówkę wraz z dużym, z drugim fiksem, czyli założeniem już gniazdek i tak dalej, no to jestem trochę zaskoczony, dlaczego ten czas jest taki, nie? Bo, no wiecie, mam porównanie, po prostu zwyczajnie mam porównanie i, i widzę, że coś jest nie kaman. Porozmawiam z nim, dlaczego mu tak długo to schodzi, co, co tam się takiego wydarzyło. A i na pewno, na pewno zapytam, bo wiecie, ja muszę wiedzieć po prostu. Poza tym tutaj musimy tak, wyciąć na zlew z samego rana, bo tak się umówiłem z klientem, że trochę tu, trochę tu. Dzisiaj jest wtorek. Dla co niektórych, którzy oglądają ten odcinek z rana, to zapraszam do subskrypcji i od razu przypominam, że dzisiaj jest Dzień Kobiet, słuchajcie. Ja wiem, że ja nagrywam to dzień wcześniej, że dla mnie Dzień Kobiet <laughs> będzie jutro, ale dla was Dzień Kobiet jest dzisiaj, więc przypominam wam wszystkim, drodzy, abyście pamiętali o swoich kobietach. <laughs> Dzisiaj to chyba się każdy śpieszy, widzę tutaj. Także wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich kobiet, które mnie tu oglądają.
I tyle. Także wracając szybciutko do projektu, bo ja się tak rozgadam i nie mogę się skupić. Tam wytniemy na zlew, tam podepniemy elektrykę, bo tam trzeba kabel wrzucić, zanim przykręcę blat. I podłączymy wszystkie urządzenia, postaramy się, bo tam Arek już powinien być z rana. Adrian mi pomoże, Stachu skończy podłogę albo pomoże Stachowi kończyć podłogę, zobaczymy. Dużo tam nie zostało, więc postaramy się dzisiaj już praktycznie wszystko tak podokańczać. Zostanie ewentualnie docięcie panela tam do szafki, bo tam brakuje pod boiler i pomiędzy szafkę. I położenie tam kilku płytek, ale te płytki to jest szybka akcja, że tak powiem. Także z tym nie powinno być problemu, to mogę sobie to zrobić i w środę, i w czwartek, kiedykolwiek. I taki jest plan. I wrócimy tutaj na tą główną kuchnię i będziemy sobie ją powoli też kończyć. Także pół dnia tu, pół dnia tu i będę was oczywiście update'ował. Zobaczymy się już na miejscu. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Pamiętajcie, dla was dzisiaj jest Dzień Kobiet. Cześć. No i jestem po rozmowie z panem elektrykiem i już powiedział mi, że on sam się zastanawia, dlaczego mu tak długo zeszło. Mi się wydaje, że on tam powiedział, że trochę może mieć ten spraw do ogarnięcia poza pracą i to go raczej chyba tam trochę demoluje. Ale powiedziałem mu też, że życzę mu wszystkiego najlepszego i żeby się nie martwił. Po to też dzwoniłem w sumie, żeby, wiecie, go trochę we- wesprzeć, bo żeby nie myślał, że ja tam będę za chwilę na nim coś wieszał, nie? Także chciałbym raczej pomóc mu, jeżeli jest coś możliwe do pomocy. A odnośnie pracy powiedział, że dzisiaj to powinno już być skończone i umówiliśmy się też na rozmowę na WhatsAppie, więc wszystko będzie uzgodnione już na koniec, bo ja nie chcę też tam jechać godzinę w jedną, godzinę w drugą, żeby tylko odebrać pracę, nie? Także tyle. Słuchajcie. Hm. Zaraz się zobaczymy u boysów. Let's go. Dobra, zabieram was z sobą. Idziemy do boysów. Ua, nie mam bluzy. Ale powiem ci, powiem wam, nie pada, tylko tak mży, nie? <laughs> I wieje troszkę. Jak mży i wieje, to <laughs> jest najgorsza pogoda. <laughs> Damy radę. Idziemy. Welcome. Dobra, słuchajcie. Jestem już na miejscu. Pokażę wam co jest kaman. Musimy kabel przepuścić. Zaraz go przepuścimy. Bo wcześniej kuchenka znajdowała się tutaj i ten kabel stąd był krótki, więc musimy go zamienić na długi. Aby starczył na to, musimy zlikwidować te dwie puszki, ponieważ one już totalnie nie będą potrzebne. I przenieść ją tak naprawdę. Tą puszkę przeniesiemy tu, albo ją w ogóle przeniesiemy tam, to w zależności jak te kable pozwolą, bo prawdopodobnie tu jest junction, tam z tyłu jest trunking, więc po prostu zwyczajnie odepniemy kabel i wymienimy kabel. Puka ktoś. Dzień dobry.
Tutaj, tutaj to wszystko jest, słuchajcie, widoczne tu. Widzicie? Także tylko te blaty będą musiały stąd wyjechać i będziemy mogli sobie to przepiąć. To jest tam nieduża praca. Aby się, aby się dostać do tego kabla, musimy podnieść ten blat. Dlatego też jeszcze ich nie przykręcałem. Więc podniesiemy, przerzucimy kabel, zaczniemy od tego. Let's go. Słuchajcie, odkryliśmy wszystko. To wszystko, co tu było, to było tak tylko przełączone, przełączone, po prostu zachowane w ringu. Kable wyciągnęliśmy, ring jest z tyłu teraz za ścianą. Jedyne, co musimy teraz tutaj złączyć, to jest lodówka, bo ona ma krótki kabel, więc yy, przedłużymy ten kabel, przeniesiemy go do nowej pozycji i założymy z powrotem nasz bezpiecznik, który będzie tutaj. Dodatkowy bezpiecznik, który niby nazywa się dishwasher. Drugi bezpiecznik, chciałem powiedzieć, jest do dishwashera, którego tu już nie ma. Więc zostawiamy bezpiecznik w razie W, będzie tam pod plinfem, może kiedyś. Dobra, słuchajcie, już mam wszystko. Tutaj przedłużka została zrobiona, to będzie wszystko schowane. Pozbyliśmy się tego, pozbyliśmy się tego gniazdka. Użyłem gniazdka, które tak naprawdę, bo to było nasrane tych gniazdek jakieś, nie wiem, tysiąc. Po co tyle gniazdek? Tu mamy podwójne, tu podwójne, teraz spare będzie do lodówki i taki dodatkowy, który był kiedyś do dishwashera, będzie pod e, szafkami, więc jak ktoś by chciał tam jakiś heater podłączyć czy coś, to wtedy będzie już prąd, nie? Ale z automatu pozbyliśmy się wszystko e, w tym tak zwanym zonie, gdzie nie powinno być właśnie. Mam wycięte pod zlew. A teraz muszę to wyjąć. <laughs> I za chwilę wam powiem, co jeszcze zrobiłem. Także nie stójcie tu i się nie ruszajcie. Ja cię nie mogę. Zobaczymy teraz, czy zlew pasuje. Także pięknie jest. Kran musiałem przerzucić z, z tej strony na tą. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. To ja się rozłączę.
I to, co ma Stasiu na wannie, to nie wiem, co z tym zrobimy.
Jak?
No tak, serio.
Ej, zabrali nam skipa, słuchajcie, nie zdążyliśmy załadować śmieci stąd. <laughs>
To...
Nie no, zamówimy drugiego, a co tam, stać nas. <laughs> Dziura jest, słuchajcie, zlew pasuje, ale muszę tutaj naciąć pięć milimetrów tą płytę, bo mi przesuwa zlew. Tak, tak te zbiorniki są cholernie duże, te dwa, że wchodzą idealnie w szafkę. A żebym miał tutaj czym jakoś zaczepić te zaczepy, które tam są po lewej stronie, to wolałbym, żeby ten zlew jednak był trochę w tą stronę. Ach, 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 ach.
Za, możesz założyć tego plinfa i spadamy. Słuchajcie, zlew jest gotowy. Siedzi. Ale o, a o co chodziło? O to chodziło. Żebym mógł do tych zaczepów się tam dostać, to jest jeszcze nie przykręcone. To niestety musiałem trochę zrobić miejsca na to, żeby ten zlew się ruszył w prawo. Poza tym to jest podłączone, podłączone, gniazdka przerobione, wszystkie, elektryka tu jest ogarnięta, te gniazdko tam będzie przesunięte jeszcze na bardziej bliżej bojlera i, i tyle. I do widzenia. Lecimy z tym. Dobra, słuchajcie, przenieśliśmy się, ale muszę kupić tarczę do piły, bo coś się stało z tarczą, a mamy bałagan teraz na wanie, bo mamy śmieci wrzucone. Chcieliśmy je przepakować tutaj do skipa i skipa nam zdążyli zabrać. Więc tam mamy zamówionego skipa i niestety będziemy musieli przewieźć te graty. Więc potrzebuję tarczy, potrzebuję kleju i śrubki nam się skończyły, trójki, więc lecę do Skrupixa. Let's go! Dobra, słuchajcie, jest akcja. Mamy śruby, mamy wszystko, tylko czasu coraz mniej. Piłę zmieniłem tarczę na czterdzieści zębów, żeby te dekory, które tutaj docinam, żebym nie szarpał ich, bo się trochę bałem i uszkodziłem tak naprawdę wczoraj kawałeczek, więc nie wiem, czy mi teraz wystarczy. Została mi tylko jedna sztuka, to raczej słabo to widzę. Eee, gdzie mam jeszcze resztę? Jakieś kawałki? Są w ogóle? Będę musiał zamówić chyba ten dekor. Ponieważ wczoraj jak ciąłem, to widziałem, że ten laminat ogólnie tak się potrafi tutaj wyszczerbić. Pojechałem po lepszą tarczę, ale coś wydaje mi się, że i tak jest mało tego, więc co zrobić? Więc trzeba zamówić. Poza tym piekarnik za chwilę wstawiamy. Trzeba podłączyć kabel, bo nie dostarczyli kabla. Kabel jest. Co ja wam mogę powiedzieć? Trochę tam się zro- zrobiliśmy trochę. Ogólnie tak to wygląda. Drzwi, nie wiem, czy tutaj drzwi wjechały, czy nie, ale na pewno tam kilka drzwi wjechało. Tam szafa została ustawiona, tu piekarnik mamy zrobiony. Ogólnie szukamy drzwi, bo to mamy, to mamy, to mamy, to nie wiem gdzie jest. Nie wiem, czy mają być całe takie duże drzwi, jak to mniej więcej, czy jak. Nie mamy takich drzwi. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Na lodówkę, na lodówkę mamy, na zmywarkę, tfu, na zmywarkę mamy, na zamrażarkę mamy, na ten róg mamy, ta szafa już jest, tutaj tak samo, na cargo mamy. Wszystko okaże się w praniu. Panele wszystkie są przymocowane tutaj, także ładnie to wykończone. Trzeba tylko spiąć szafę do ściany, ale to już jest pierdół. Słuchajcie, no i lecimy z tym. Jutro zobaczymy się rano w Winchester. Eee, I tam wam dam update. Nie dzwoni do mnie elektryk, to mnie, to mnie martwi, powiem wam szczerze, nie wiem. Gdzieś chłopak utknął z tą robotą.
Ale mam nadzieję, że dzisiaj to skończy do końca i wtedy będziemy mogli tam spokojnie działać, nie wchodzić sobie na głowę. Stachu i Jarek jutro tam, Adrian tutaj, ja dojadę do niego, to sobie będziemy tutaj dłubać przy tej kuchni. Tamten flat zostawiamy na razie kompletnie. Skupimy się cały dzień, ile godzin będę mógł tutaj na miejscu. Także taki jest plan. Dużo nie zostało, słuchajcie. Lecimy z tym. Ja z wami się żegnam. Miłego wieczoru, dnia i poranka. Pamiętajcie, Dzień Kobiet. See you, <laughs> see you tomorrow.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.